Hej kochani, tym razem jest to filmik. O rany, jest tyle rzeczy, ale nie będę mówiła o tylu rzeczach. Przede wszystkim chciałam Wam powiedzieć, że pod spodem jest bardzo fajny film, na który dzisiaj się natknęłam. To jest świeżutka bułeczka, że tak powiem. Dzisiaj się natknęłam na ten film i chciałam Wam powiedzieć, że jest po prostu taki, że już naprawdę ostatni raz puszczam takie rzeczy. Ostatni raz już o tym mówię, chyba że stanie się coś wow. Natomiast tak normalnie ostatni raz. Nie chcę wchodzić na te tematy, bo wiem, że nie ma sensu. Widzicie? Bo to jest tak, dzieci, popatrzcie na dzieci. One nie są niczemu winne. One, dopóki trwa ich fajne dzieciństwo, dzieciaki to są przewspaniałe istoty. Dlatego tutaj niestety muszę wspomnieć Bednarza, który w ogóle zaczął mówić o tym, co się robi dzieciom. Ale pomińmy już te najgorsze rzeczy, tak? I zobaczmy, jak my wychowaliśmy dzieci. Wiecie, to jest tak, że dziecko może być ukształtowane tak, jak tylko będziemy tego chcieli. I teraz zobaczcie. Ci na górze, wszyscy ci na górze, a także wszystkie specjalizacje, wszystkie zawody, jakich byście nie wzięli pod uwagę, odliczcie od tego 1% albo niecały 0,5% i to 0,5% to są normalni ludzie. Natomiast cała reszta to są dzieci, które kiedyś zostały zdemoralizowane, skrzywdzone, były źle wychowywane. To wszystko to są te dzieciaki. Wszystko. Spójrzcie na każdego jednego człowieka. To są te dzieci, które zostały zjebane w dzieciństwie właśnie. Ci na górze, spójrzcie na nich. To są zjeby, jakich mało. To są skurwysyny najnormalniejsze w świecie. Więc wiecie, jak mamy mieć pretensje, to miejmy pretensje też również do siebie, że po prostu źle to zrobiliśmy. Źle to zrobiliśmy. Znaczy ja uważam, że nie zrobiłam tego źle. Niektóre rzeczy były podyktowane warunkami, jakie były, ale ogólnie, co chciałam w ogóle powiedzieć dzisiaj. Znalazłam właśnie świetny film, obejrzyjcie go koniecznie. <clears throat> Dam go oczywiście pod spodem, pod swoim filmem, bo ja jestem taka, że ja polecam inne kanały. Żeby mnie te inne kanały polecały tak jak ja polecam te inne kanały, to by było fajnie, ale to w ogóle nie o tym gadka, szmatka.
W każdym razie, kochani, zobaczcie, co będzie z tego pokolenia, które teraz się jest małe albo się rodzi, urodziło już. Zobaczcie, co z tych dzieci powstanie tak naprawdę. I to w sumie też nie o tym za bardzo chciałam powiedzieć, chociaż tutaj dzieci, tak jak mówił Bednarz, niestety muszę mu przyznać tutaj rację, są najważniejsze. Jeżeli nie zrobiliśmy nic dla dzieci, to znaczy, że nie zrobiliśmy i nie zrobimy już nic dla siebie. Wiecie, to jest ważne. Ten film pokazuje, słuchajcie, jak bardzo skurwysyńskim narodem się zrobiliśmy. Zresztą ludzkość jest cała skurwysyńska i tak jak zawsze mówię, obyśmy wyginęli, ale tak na spokojnie, tak? Tak na spokojnie, jako rasa cała, bo nie jesteśmy warci praktycznie niczego. To jest mój wniosek, niestety. A przeżyją tylko oni. Niestety, tak? Natomiast ja zawsze to mówiłam. Zawsze to mówiłam. Obyśmy wyginęli bez możliwości odrodzenia się, bo wiecie, to na co my pozwalamy. Wiecie, że system podchodzi do nas czysto fizycznie i realistycznie bardzo. To jest dla nich matematyczny rozrachunek. Jeżeli my nic nie zrobiliśmy, podczas gdy zabiera nam się to, co pod trawką, to już nie jest nasze, potem będzie się zabierało, już się zabiera ziemię. Jeżeli nie zrobiliśmy nic kompletnie, jak wiemy, już od lat, od lat wiemy, że jesteśmy truci, że woda, że powietrze, że roślinki i tak dalej. Wiecie, podczas gdy pozwoliliśmy sobie wcisnąć do szkół temat zdrowotny, który będzie przymusowym tematem, to nie będzie tak, to na razie można sobie z tego zrezygnować. Potem już nie będzie można z tego zrezygnować, jeżeli w ogóle dojdzie do tego wszystkiego. Więc oni na górze patrzą na nas i sami mówią, co za chujowy gatunek, tak? Dlatego najprawdopodobniej chcą nas po prostu zmienić, wymienić, zamienić i tak dalej. Wszystkie zawody, oprócz tego mówiłam, 1%. Jednego tylko. Nie ma więcej tych ludzi. Jednego. I tego 1% mi szkoda. Ale weźmy pod uwagę dobro ogółu i zobaczmy, że tak będzie lepiej, to co ja mówię o tym wyginięciu. Byłoby, bo nie będzie, bo wiadoma sprawa, która warstwa będzie żyła dalej, tak? I która warstwa będzie jej się dobrze wiodło i tak dalej. Chociaż Wiecie co, zaczynam czasami chwilami stwierdzać, że może kurwa oni jednak mają rację. Jak można było dopuścić się takich zdrad i takiego skurwysyństwa? Zobaczcie, ilu białokitlowców to skurwysyny. Zobaczcie, ilu nauczycieli to skurwysyny. Zobaczcie, każdy jeden zawód, jaki chodzi po tej świecie, po tej planecie, kurczę pieczone, zobaczcie, jakich mamy wspaniałych ludzi. Zobaczcie. Widzicie to? Pozwolili na kucia i pozwalają nadal. Pozwolili na to, żeby w szkole było to, co było. Przecież to się w pale nie mieści, żeby nam wciskali taką historię i takie ciemnoty. Pozwolili na to, żebyśmy nie dowiadywali się wielu różnych rzeczy. Mam na myśli tych na samej górze też również, tak? Nie na samej, no to tylko takie pokazuję na górze, ale wiecie, co mam na myśli, tak? Wszyscy pozwolili. Nikt nie oponował. Ja pamiętam, że ja nie miałam z kim rozmawiać, będąc młodą dziewczyną. I patrząc i widząc, ja już wtedy widziałam, że coś jest nie tak, że w złym kierunku to wszystko idzie. No, potem jak już to GMO zaczęło i tak dalej, jak już zaczęło troszeczkę tam gdzieś, wiecie, bo to nie wszystkie wiadomości były dostępne, tak? Ale to było też widać, co oni robią z nami, z naszą psychiką. To systemowe wychowanie. Nikt się nie buntował. Nie powstały grupy, wiecie, które by powiedziały nie. No i mamy to, co mamy. Nie chcę o tym mówić, bo nie będę wszystkich wyzywać od zdrajców i od skór przerywnik synków, tak? Ale tak jest. Ale tak jest. Popatrzcie na ludzi. Zobaczcie, co się dzieje. Zobaczcie, ilu skór. Właściwie wszyscy. Tak jak mówię, minus 0,5%, może 1 chwilami, tak? Zobaczcie. Czy to są jeszcze ludzie w ogóle? Zobaczcie. Bo po tych już zmianach całkowitych to już mogą nawet, to już nie są nawet normalni ludzie, tak? Sorry, że tak dzisiaj i sorry, że to będzie w piątek. Zobaczyłam ten film i powiedziałam, muszę wam to puścić. Niestety, przykro mi jest bardzo. Nie sprawdziliśmy się, po prostu żeśmy się nie sprawdzili. Pomijam oczywiście, tak jak powiedziałam, to 0,5 do 1% góra max. Pomijam, tak? Ale to jest nieważne w sumie już właściwie. Więc, kochani, obejrzyjcie ten film. Obejrzyjcie go. Bo naprawdę jest Super. I tak będzie. Bo wiecie, to, że oni inwestują gdzieś tu czy tam, to są dla nich tylko zarobek będzie w razie W, to będzie tylko dla nich zarobek po prostu, tak? Oni sobie za to odpowiednie odszkodowanie wezmą, a poza tym też nie chodzi tylko wyłącznie o to, o te materialne rzeczy. To jest taka ułuda, żeby ściągnąć tam jak najwięcej różnego rodzaju gatunku ludzi. I to, co wam mówią, że ci z zachodu to już nie, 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 oni już nie będą ten do tego ściągani, tak? Ale jednak są. Jednak wybudowano dla nich w huk różnych dziwnych siedlisk, że tak powiem. I jednak będą. Więc wiecie, to wszystko trzeba gdzieś skumulować po to, żeby potem to wpierdyknąć w to, tak? Niestety. Czysto matematycznie podchodzą do tego, ale moim zdaniem właściwie wiecie co? Ja im się wcale chwilami nie dziwię, bo jak patrzę na to, co się stało z ludźmi, co oni wyprawiają i na co sobie pozwalają w ogóle, no to to jest straszne, wiecie? To jest straszne. Chcielibyście mieć kota albo psa, który robi dokładnie, idealnie, zawsze to, co wy tylko chcecie. Chcielibyście mieć takie coś? Zawsze. Posłuszeństwo po prostu na każdym kroku bezwarunkowe i wręcz po prostu ten pies, wiadoma sprawa, że kot sobie nie pozwoli, ale ten pies, chyba że dręczony, tak? Pozwoli absolutnie na wszystko. Łącznie ze strasznymi rzeczami, ze strasznymi i nadal będzie w was wpatrzony. Kurwa chore. Rozumiecie? A my właśnie tak się zachowujemy. Także wiecie, jak to się mówi, kara musi być. I będzie. Będzie. Ja osobiście strachu? Nie. Ja w sumie można powiedzieć, że się cieszę. Wiecie, że będzie. Ogólnie, tak? Nawet tak. Ja jestem spokojna, muszę wam powiedzieć. To nie dlatego, że ja sobie tutaj mieszkam, bo tutaj też, wiecie, nie wiadomo jak będzie, nie? Ja jestem spokojna. Ja jestem przyszykowana, spokojna i uważam, że jesteśmy wstrętni i okropni. Wiecie, po prostu. Jesteśmy okropni.
To, co się z nas zrobiło, te wszystkie, wiecie, wspaniałe slogany, że to najodważniejsi, że najwspanialsi i w ogóle to wszystko gówno prawda. Gówno prawda. Nie oszukujmy się. Jesteśmy jakimś tworem, który już naprawdę do człowieczeństwa nam prawdziwego, tak? Gdzie liczą się najważniejsze rzeczy. Uczciwość, moralność, miłość, wzajemny szacunek. Kurde, no wiele takich naprawdę wspaniałych wartości. A teraz jest, co jest Bogiem? Pieniądz. Pieniądz. I tu jest mowa o wznoszeniu się na wyższe poziomy. To nie jest możliwe w tym świecie. Nie w tym świecie, słuchajcie, kochani. Także przykro mi jest bardzo, że muszę to powiedzieć. Ale muszę to powiedzieć. I jeszcze raz wam mówię, obejrzyjcie ten film na dole. Tyle, kochani. Ostatni taki film, słowo wam daję. To jest to, co ja mówiłam od samego początku, odkąd tylko zaczęłam kręcić. Obyśmy sobie naturalnie wyginęli. Ja nie mówię tutaj o tym, żeby było, wiecie, strasznie, tak? Tylko o tym, żebyśmy naturalnie sobie wyginęli co do ostatniego. Bo nie jesteśmy warci tego, żeby istnieć i psuć tą planetę. Planetę, no. Planetę, tak. Po prostu. Przykre, nie? Niestety. Jest mi bardzo przykro, ale to jest jedyny wniosek. Ja wiem, że są wspaniali ludzie. Ja to wszystko wiem. Ale jaki to jest procent? Słuchajcie, jaki to jest procent? Większość to przerywnik cy i cy i skurwy przerywnik syny. Wszystko w temacie. Dobrych ludzi na palcach jednej ręki. W stosunku do, tak? Więc niestety. I co najważniejsze w tym wszystkim, wszystko zależy od dzieci. Zależało od dzieci. Bo dziecko źle wychowane, wychowane na potwora, wychowane w złej rodzinie, źle wychowane po prostu, z wszelkimi jakimiś, wiecie, skazami psychicznymi, potem wyrasta na... No, zobaczcie, co się dzieje tam na górze. Zobaczcie. Zobaczcie, co się dzieje pośród nas. To wszystko to są byłe, że tak powiem, dzieci. Oni kiedyś byli dziećmi. Zobaczcie, jak musieli być skrzywdzeni. Dlatego zawsze mówiłam o bezpłatnym świecie i o tym, że dziecko powinno mieć wszystko od małego. Wszystko. I ono im więcej ma, tym bardziej tego wszystkiego nie chce.
I zaczyna się rozwijać w innych kierunkach, zaczyna iść. Ono w inny sposób zaczyna się rozwijać. Ono inaczej zaczyna patrzeć na świat. Ono co innego bierze pod uwagę. Dla niego rozwój jest czymś bardziej duchowym, ale to nie tylko o to chodzi. Ono się wtedy rozwija, a nie jest zgaszone i przytłumione. Także tak, kochani, przesraliśmy sobie, przejebaliśmy sobie i wszystko, co nas spotka, ja uważam, że na wszystko to sobie zasłużyliśmy. Niestety. Nie zasłużyły sobie na to dzieci, ale my je na to skazaliśmy. Znaczy nasze pokolenia i te starsze, i te młodsze też również. Tyle, kochani. Ludzkość powinna sobie spojrzeć w lustro i powiedzieć wtedy, że może sobie popatrzeć w oczy.